Dzień dobry, nazywam się Agata Wiatrowska i zapraszam na mój podcast Z wiatrem w grzywie. Zapraszam na odcinek piąty podcastu Z wiatrem w grzywie, w którym będę opowiadać o tajemnicach działania. I chcę się skupić na takich rzeczach, które myślę, że mogą nie być takie oczywiste. I opowiem o kilku rzeczach, które blokują działanie, które warto spojrzeć na które obszary inaczej, żeby te sobie działanie uruchomić, ale też powiem o tym, co uruchamia i na koniec trochę o narzędziach, czyli co potrzebujemy oprócz tego, żeby sobie uruchomić działanie, żeby to, do czego chcemy te działanie użyć, w ogóle miało szansę być zrealizowane. Muszę powiedzieć, że ja jestem działaczem, realizuję sporo rzeczy, przychodzi mi to z łatwością i właściwie kocham działać. Natomiast są okresy, w których uczę się najwięcej na temat działania i to są momenty, kiedy mam bardzo duże ograniczenia czasowe, a konieczność realizacji wielu projektów jest. I w tych właśnie obszarach nauczyłam się, żeby efektywnie działać z uwzględnieniem w ogóle całego człowieka i tego, kim jesteśmy, czyli i potrzeb i cielesnych, i emocjonalnych, i takiej higieny psychologicznej. I w tym, o czym będę opowiadać, też o tym będzie. Więc zaczynamy. Pierwsze, na czym się skupię, to co blokuje działanie. I pierwszym takim obszarem, z którym najczęściej mamy do czynienia, i to nie ma znaczenia, czy to są liderzy, czy osoby, które właśnie założyły swoje firmy i próbują działać, czy to jest osoba, która chce po prostu zacząć mieć więcej sportu w swoim życiu, czy dobrych, zdrowych nawyków i chce działać w takim obszarze zmiany trochę swojego stylu życia. Dotyczy to wszystkich. I ten obszar, który bardzo blokuje działanie, to jest dążenie do doskonałości. Możemy mówić o tym perfekcjonizm i w ogóle jeśli to jest jakiś temat, ja tu krótko o nim powiem, który Ciebie dotyczy, to zapraszam do całego odcinka podcastu na ten temat. Podlinkuję w tak zwanych show notes, czyli właśnie w opisie do tego podcastu, ale można też sobie po prostu wyszukać w liście podcastów odcinek o perfekcjonizmie, w którym opowiadam, jak się go pozbyć i na czym on polega. Generalnie perfekcjonizm ma taką cechę, jedną z wielu, że chcemy zrobić coś doskonale, a cele, które sobie wyznaczamy, są bardzo często bardzo trudne do zrealizowania i ciężko je sobie wyobrazić. To powoduje, że właściwie to aż się nie chce ruszać w kierunku tego działania, bo ten cel jest tak odległy, że trudno się małymi krokami zmotywować, a mało tego, perfekcjonisty często on jest w ogóle niemożliwy do zrealizowania, bo jest ustawiony już nieadekwatnie. Dodatkowo przy perfekcjoniście mamy do czynienia z takim mechanizmem krytyka wewnętrznego, czyli głosu, który nie motywuje, tylko demotywuje i za każdym krokiem, potknięciem czy nie doścignieniem tego jakiegoś ideału mówi: o, znowu ci nie wyszło, o widzisz, jakby i tak ci się nie uda, więc po co w ogóle działać. Dążenie do doskonałości trzeba odrzucić, bo właściwie każdy działacz i osoby, które działają efektywnie, mają bardzo zdrowe podejście do tego, co jest zrobione. I można powiedzieć, że jeśli jest jakiś dobrze wyznaczony cel i jeśli 80% tego, co sobie założyliśmy, jest zrobione i są jakieś małe niedociągnięcia, to każdy działacz będzie z tego zadowolony. Perfekcjonista natomiast skupi się na tych pozostałych 20, które są niemożliwe do zrobienia. Tu wchodzi takie pojęcie profesjonalizmu, które jest takim parasolem, pod którym się tendencje takiego dążenia do doskonałości potrafią ukryć, czyli zacznę coś robić, jak już będę mogła robić to profesjonalnie. I nie ma chyba takiej dziedziny, i tu możemy wziąć od fryzjerstwa, o matko, tak, trzeba komuś się poddać, mimo że jest niedoskonały, poprzez zakładanie swojej działalności, prowadzenie warsztatów rozwojowych, bycie menadżerem, żebyśmy od razu wskoczyli na poziom profesjonalny. To jest niemożliwe. Żeby zacząć być ekspertem w swojej dziedzinie, trzeba tam dojść. A nawet jeśli już mamy pewne umiejętności, które powodują, że jesteśmy profesjonalni, to każda dziedzina mistrzowska zakłada, że się stale uczysz i są obszary, w których nie jesteś doskonały, doskonała, a te obszary będą oznaczać, że czasami zaeksperymentujesz i nie wyjdzie coś tak, jak powinno wyjść. Czyli można powiedzieć, że działając, skazujemy się w jakiś sposób na to, tylko to słowo skazujemy już mówi, że to jest takie negatywnie trochę nacechowane, ale jest to związane z tym, że pewne rzeczy będą nam wychodziły, a pewne nie, a chcąc dążyć do drogi mistrzowskiej i właśnie profesjonalizmu, oznacza to, że będziemy się uczyć i popełniać błędy i czasami będziemy w takich sytuacjach, kiedy coś zupełnie nie wyszło. Więc jeśli chcesz działać, chcesz zacząć swój nowy projekt, chcesz założyć firmę, chcesz objąć stanowisko menedżerskie, słowo profesjonalizm to nie jest coś, co osiągniesz od razu i nie można się tym w jakiś sposób katować i wymagać od siebie za dużo, bo wtedy masa energii idzie na to, żeby zachować pewien wizerunek, profesjonalisty, który nie pokrywa się w rzeczywistości. Drugim takim obszarem, który blokuje działanie, jest szukanie akceptacji w zewnętrznych ekspertach. Czyli cokolwiek zaczynam nowego, chcę mieć z zewnątrz potwierdzone, czy to jest ok, czy nie. To się też nazywa zewnątrz sterownością, czyli takim brakiem zaufania do własnych odczuć, decyzji, celów, tylko próba potwierdzenia tego u kogoś. To może być bliższa osoba, to może być dalsza. Ktoś, kto powie, że to, co robimy, ma sens. I to ma dwie takie ślepe główne ulice. Pierwsza to jest to, że my się pozbywamy odpowiedzialności za to, co robimy, bo można powiedzieć, że szukamy współtowarzysza tej odpowiedzialności, a to oznacza, że trochę jakbyśmy oddawali lejce projektu z rąk i zawsze to pod kątem działania się źle kończy, bo możemy działać wtedy, kiedy te lejce trzymamy w naszych rękach i my powodujemy koniem, który w tym momencie może symbolicznie oznaczać projekt, cokolwiek, a nie ktoś inny. Ale też jest druga ślepa ulica z tym związana, że będąc zewnątrz sterowni, za bardzo otwieramy się na ocenę innych odnośnie naszych projektów. Gdybym ja, zaczynając programy rozwojowe z końmi, kiedy je wprowadzałam 12 lat temu do Polski, polegała na jakiejkolwiek ocenie z zewnątrz, to nigdy bym nie ruszyła, ponieważ większość reakcji na to, że chcę wspierać liderów w ich rozwoju poprzez kontakt z końmi, była, powiedzmy, nazwijmy to dyplomatycznie, z lekkim uśmieszkiem. Reakcje czasami było dużo mocno niesprzyjające. I gdybym ja nie oparła się o swoją wewnątrzsterowność i o moje własne doświadczenia i głębokie przekonanie, poparte też zresztą tą moją wiedzą, którą już miałam ze świata, bo ja brałam udział w prestiżowych szkołach, gdzie tego się uczyłam, więc ja już wiedziałam, że i na poziomie badań, że to działa, że to ma sens i że są ludzie, którzy z tego korzystają, ale przyniosłam to na rynek, który nic o tym nie wiedział, nikt o tym nie słyszał, a było to tak przekraczające i nadal zresztą jest, bo nie jest to w wielu miejscach oczywiste, że się uczy na przykład liderów poprzez kontakt z końmi.
Nadal muszę to w jakiś sposób tą granicę jakby przekraczać, ale gdybym ja się opierała tutaj na zewnętrznych ocenach, to bym nie ruszyła. Ja wielokrotnie słyszę, że ktoś ma nowy pomysł, że ktoś chce zrobić coś w jakiś inny sposób, ale się okazuje, że ktoś ma inne zdanie. No i co, że ma inne zdanie? To jest nasz wybór i nasza praca i nasz pomysł, biznesowy czy prywatny, i my mamy wziąć za niego odpowiedzialność i zacząć działać. Co nie oznacza, że zamykam się na oceny innych, tylko tu trzeba rozróżnić, kiedy właśnie biorę lejce w swoje ręce i mogę się poddać ocenie czy swoich klientów, czy osób doświadczonych, czy mentorów i zobaczyć, czy to mnie w jakiś sposób koryguje. A jest różnica, kiedy ja chcę się tej odpowiedzialności trochę pozbyć i najlepiej, żeby ktoś mi wskazał odśnieżoną, pewną, pozbawioną niepewności drogę. To tej możliwości nie ma, a jeśli jej szukamy, to bardzo przyblokowujemy sobie działanie. Trzecim takim obszarem blokującym działanie to są takie niewidzialne klatki. I żeby o nich trochę opisać, chcę powiedzieć o modelu sfery komfortu. I on mówi o tym, że w sferze komfortu znajdujemy się wtedy, kiedy to, co robimy, to, co myślimy, to, co czujemy, nie powoduje w nas żadnego dyskomfortu. Nie ma takiego, wiecie, kłucia w środku, że coś nas dotknęło, jakiegoś takiego wewnętrznego poruszenia. I do sfery komfortu mogą się zaliczać bardzo różne rzeczy. I żeby zacząć się uczyć czegoś nowego i wyruszyć trochę poza tą sferę komfortu, trzeba wejść do sfery uczenia. I ta sfera uczenia może obejmować inny sposób myślenia, inny sposób zachowania, innych ludzi, z którymi na przykład na co dzień nie mamy do czynienia, czy inne sytuacje. Natomiast jak odejdziemy bardzo daleko od naszej sfery uczenia, to przechodzimy w sferę przetrwania, w której to właściwie to jest trochę już taka walka o codzienność i walka o przetrwanie i oby do następnego dnia. I ani sfera komfortu, ani sfera przetrwania nie sprzyjają dobremu działaniu. W sferze komfortu nie działamy dobrze, bo jesteśmy zbyt zachowawczy i ograniczamy się tylko do tego, co znamy, a żeby działać właśnie i mieć dostęp do większej mocy, trzeba odważyć się na rzeczy po prostu, które w tej sferze komfortu nie są i dodają do naszego zachowania nowe umiejętności i nowe sytuacje i jakby doświadczenia. Ale też będąc w sferze przetrwania, jest ciężko działać. Jeśli ktoś przychodzi do mnie w bardzo dużym kryzysie i trudnej sytuacji i mówi, że potrzebuje po prostu teraz mieć jeszcze więcej energii, żeby ją ogarnąć, czyli już się znajduje w tej sferze przetrwania, to wiele strategii takich, które pomagają w zwykłej codzienności, nie zadziała. To jest już taka sytuacja, w której wtedy trzeba włączyć narzędzia do poradzenia sobie z kryzysem i wtedy ewentualnie po wyjściu z tego kryzysu nauczyć się nowych nawyków dobrego działania, a nie w momencie kryzysu nagle sięgnąć po całą wiedzę rozwojową, która jest przydatna, kiedy tego kryzysu nie ma, a do sytuacji kryzysowych jest potrzebna też wiedza rozwojowa, ale zupełnie inna. To, co na przykład teraz mówię o tajemnicach działania i przepracowywaniu tych swoich sposobów zachowania i na przykład uczenia się, wychodzenia poza sferę komfortu i szukania takich doświadczeń, które mi to umożliwią, to jest strategia na zwykłą, codzienną sytuację, w której mogę mieć wyzwania, ale nie jestem w wielkim kryzysie, który mnie przerzucił już w sferę przetrwania. I co robić w tej sferze przetrwania, też w tym podcaście tym się nie będę zajmować. Chcę tylko zwrócić na to uwagę i właściwie powiedzieć jedną rzecz, żeby nie czekać z rozwojem osobistym do momentu, kiedy siedzę w kryzysie. Co najmniej 30% osób, z którymi miałam do czynienia, przychodzi dopiero w momencie, kiedy już coś łupnęło, tak? Cała sfera komfortu się rozpadła. Wtedy jest po prostu dużo więcej do zrobienia i jest trudniej sięgnąć do narzędzi, których właściwie nie ma wypracowanych, bo jeśli ktoś ma kryzys, bo osoby rozwijające się kryzysy nie omijają, ale jak jest w tym kryzysie, to ma narzędzia rozwojowe, które są wypracowane przez lata pracy, do których może sięgnąć, a nie jest trochę tak, że jest na bezludnej wyspie rozbitkiem, który na tej bezludnej wyspie nie ma nic przygotowane do tego, żeby zadbać o podstawowe tak jakby samopoczucie i to, co jest potrzebne w codzienności wtedy w tym kryzysie. Więc niewidzialną klatką nazywam siedzenie w sferze komfortu i niechęć do jej opuszczania. I tu też mówiłam o tym właśnie, że jak będą w sferze przetrwania, czyli już w takim kryzysie, wtedy też trzeba trochę już inaczej zareagować i żeby nie czekać, aż będzie aż taka motywacja, że tak powiem, życiowa do rozwoju. I teraz powiedziałam o takich rzeczach, które blokują, a chcę powiedzieć jeszcze o tym, co uruchamia działanie. Pierwszą taką bardzo dużą sprawą, nad którą też pracuję z osobami, które chcą uruchomić swoje działanie z taką większą lekkością, w oparciu o autentyczność, działać odważniej, jest ekspresja siebie. I to można w skrócie powiedzieć, co to jest ekspresja siebie. To jest pokazanie, kim jestem w danym momencie. Czyli to nie jest takie statyczne, czyli jaką mam tożsamość, kim ja się czuję ogólnie w życiu, tylko kim jestem w danym momencie i czy to pokazuję. Czyli czy po mnie widać, że coś mi się podoba, czy po mnie widać, że coś mi się nie podoba, czy wyrażam swoje uczucia, czy daję się poczuć innym osobom, z kim jestem, w jaki sposób funkcjonuję i czego się można po mnie spodziewać. Tą ekspresję trzeba uruchomić, trzeba się nauczyć wyrażać siebie w sposób autentyczny, czyli najpierw czuć siebie, a później wyrażać, bo można dosyć duży mieć kontakt ze sobą, czyli być w dużym takim stanie autentyczności, ale zupełnie tego nie pokazywać na zewnątrz. Żeby działać, ekspresja musi być uruchomiona, bo ona jest jakby takim paliwem do tego, żeby działać z lekkością, ale i mocą. I co się dzieje z moją ekspresją, to można sobie zadać takie pytanie, poobserwować siebie, co się dzieje ze mną w grupie nieznajomych osób, jak działam w sytuacji, kiedy mam coś z nimi zrobić, ale też można popatrzeć, co się dzieje ze mną, kiedy ktoś wśród tych nieznajomych osób zaprosiłby mnie do tego, żeby coś zaśpiewać albo żeby coś zatańczyć. Wszelkie odczucia, które są wtedy, by się uruchamiały, a że mi się nie chce, albo że się boję, albo że się wstydzę, to są bramy do blokowania ekspresji, które dobrze jest im się poprzyglądać i trochę je naoliwić, żeby nie przeszkadzały w tych momentach, kiedy przeszkadzać nie powinny. Bardzo widzę taki element zblokowanej na przykład ekspresji w czasie rundek warsztatowych. Rundka warsztatowa polega na tym, że jak zaczynamy dzień program rozwojowy albo spotykamy się po jakimś doświadczeniu, ja po prostu pytam, co u Ciebie? Jest to bardzo otwarte pytanie, które ma polegać na tym właśnie, że uruchomisz swoją ekspresję i pokażesz dla mnie i dla reszty grupy, co czujesz, co myślisz w danym momencie, jakie rzeczy Cię zajmują. I okazuje się, że jest to bardzo trudne pytanie i tego też trochę trzeba się nauczyć. Jednocześnie zachęcając do tych rundek, zachęcam do tego, żeby się tej ekspresji właśnie uczyć, bo naszym takim narzędziem działania są właśnie nasze myśli, nasze uczucia i ciało, czyli my. Jeśli my nie mamy świadomości tego, co się z nami dzieje, to trudno też oczekiwać, że działania, które sobie wymarzyliśmy, będziemy mieć w jakiś sposób pod kontrolą. Drugi taki obszar, który uruchamia działanie, to jest danie sobie prawa do porażek. Można powiedzieć, że to jest takie uzupełnienie trochę tego mówienia o dążeniu do doskonałości, o którym mówiliśmy jako blokadzie, bo nie popełnia błędów tylko ten, co nie działa. Trzeba sobie dawać prawo do porażki, trzeba umieć się wybronić wobec osób, które nie pozwalają na to, żeby błąd w jakikolwiek sposób się pojawił, bo jeśli działam, to błąd będzie. I mamy wiele mechanizmów obronnych, to można było długo rozmawiać, z czego one wynikają, które w momencie, kiedy się okazuje, że coś zrobiliśmy w sposób taki nie do końca poprawny, natychmiast uruchamia się jakiś mechanizm, który chce coś z tym zrobić. Natomiast najzdrowszą reakcją jest zobaczenie, jakby co spowodowało, że to wystąpiło i co mogę zrobić na przyszłość, żeby to się nie powtórzyło. Czyli spojrzenie z tego punktu błędu na przyszłość, a nie na przeszłość. Czyli to nie jest tak, że teraz nie widzę błędów i one mnie nie obchodzą, tylko ja wyciągam z nich wnioski i idę do przodu. I trzecim obszarem, takim często niedocenianym, jeśli chodzi o właśnie działanie, jest umiejętność stawiania granic, którą rozumiem jako mówienie, co jest dla mnie ok, a co jest dla mnie ok. To jest trochę też połączone z wyrażaniem siebie, ale jak ja wiem, co jest dla mnie ok i jeśli ja mówię jakby na zewnątrz, co jest dla mnie ok, czyli można powiedzieć proste tak lub proste nie, powoduje, że mam dużo bardziej skupioną energię do działania i ona też jest jaśniejsza na zewnątrz i wszystko idzie dużo bardziej płynnie. I oczywiście jeśli ja negocjuję z kimś swoją taką bardzo fundamentalną część, którą bym nazwała taką swoją podmiotowość, to kim jestem, to wiadomo, że to będzie się wiązało z wyciekiem olbrzymiej energii, te działanie utrudniało. Więc też w tym stawianiu granic i jakiejkolwiek negocjacji trzeba rozróżnić, co my właściwie negocjujemy. Czyli negocjujemy sposób działania i pewną moją elastyczność, którą ja mogę mieć w sobie, czy negocjujemy już takie elementy, które są, stawiają pod znakiem zapytania, czy ja w ogóle jestem w stanie być sobą, tak? Czy być autentyczna w tym projekcie. I jeśli ja negocjuję swoją autentyczność, co się oczywiście zdarza, bo świat też nie jest idealny i są takie momenty, kiedy zgadzam się na coś, co już czuję, że nie pozwoli mi do końca być sobą. I jak bardzo bym tego nie unikała, to takie sytuacje się zdarzają, ale wtedy często właśnie obserwuję to, że nie mam dostępu do pełnego działania. To tak jakby ktoś odpiął mi lokomotywę trochę od pociągu, więc też dobrze jest takich sytuacji unikać i je rozpoznawać zawczasu. I to, o czym chciałam powiedzieć na koniec, to właśnie o narzędziach, które nam pozwalają iść ku naszym celom, bo to, że mamy uruchomione działanie, działamy płynnie, wyrażamy siebie, nie przejmujemy się porażkami, to jeszcze nie oznacza, że dojdziemy tam, gdzie chcemy. I te narzędzia, które pomagają nam, to jest po prostu takie szeroko pojęte, można powiedzieć, zarządzanie naszymi marzeniami, zarządzanie naszymi projektami. W zależności od tego, co to jest, z jakiej kategorii jest ta rzecz, do której chcemy to nasze działanie przyłożyć, to trzeba włączyć po prostu określanie właśnie tej wizji, zastanowienie się, jakie cele się składają, żeby tą wizję osiągnąć, jakie kamienie milowe, jakie umiejętności muszę nabyć, żeby do tej wizji dojść i z jakich małych kroków ta moja droga ma się składać. I o tym mówię w odcinku podcastu o wizji, też możecie sobie go znaleźć i posłuchać. Tam bardzo na świeżo mówię o swoich doświadczeniach z ukończenia takiej wieloletniej wizji, do której szłam. Więc to jest bardzo ważne rzeczy, tam mówię, związane właśnie z tą drogą.
Natomiast też w codzienności trzeba spojrzeć na to, nawet jeśli już mam rozpisane swoje projekty, mam rozpisane swoje cele, małe kroki, kamienie milowe, to trzeba spojrzeć na to, jakie nawyki w codzienności mi pomagają w tym, żeby do tych rzeczy dojść. I jeśli mam jakieś ważne cele życiowe, a w mojej codzienności nie ma nawyku, który by powodował, że ja w ogóle mam szansę dojść do tych celów, no to trzeba się zastanowić, czy w ogóle to jest realne. Dlatego tutaj kiedyś myślę, że zrobię cały podcast o tym, w jaki sposób łączyć cele z nawykami i sprawdzać, czy to, gdzie chcemy iść, ma szansę być zrealizowane, ale w tym momencie chciałam to podkreślić, że tym narzędziom też trzeba się przyjrzeć, bo same uruchomione działanie jeszcze musi się gdzieś ukierunkować. I w takim razie zapraszam Was na stronę z notatkami do tego podcastu www.horsesense.pl, podcast, który dotyczy tajemnic działania. Tam są wszystkie elementy tutaj jakby usystematyzowane, o których mówię. Są linki do podcastów, które wspomniałam i tą stronę też zachęcam, żeby wysłać do kogoś, kto może z tym działaniem ma problem i może to zainspiruje, żeby zacząć trochę myśleć o działaniu inaczej. Dziękuję za dziś i do usłyszenia następnym razem.